Baśń z Hiszpanii. A Story from Spain. Idealna sprawiedliwość. Perfect Justice. Pancho poznał swojego kolegę 00 na międzyplanetarnym czacie. Pancho had met his friend 00 in an interplanetary chat. I tak szybko, jak tylko mógł, zarezerwował lot kosmiczny, żeby pojechać i go odwiedzić. And as soon as he could, he booked a space flight to go and visit him. Ale podczas gdy 00 pokazywał mu cuda swojej planety, but while 00 was showing him the wonders of his planet, Pancho potknął się, Pancho tripped over i uderzył głową w jakąś kulę, która leżała przy drodze. And bumped his head on a sphere that was lying by the path. Po zderzeniu kula otworzyła się. After the impact, the sphere opened up. I wyszedł z niej mały człowieczek. And from out of it came a little man. Ten mały człowieczek miał ogromnego siniaka na swojej głowie i skakał ze wściekłości. The little man had enormous bruise on his head and was hopping mad. 00 przestraszył się. 00 was scared. Tak bardzo, że ledwie mógł mówić. So much so that he could hardly speak. I zanim Pancho mógł poprosić o przebaczenie, and before Pancho could ask forgiveness, dwa ogromne roboty w uniformach pojawiły się niespodziewanie. Two enormous uniform robots turned up.
One wyciągnęły kilka małych urządzeń i zeskanowały cały obszar. They took out a few small devices and scanned the whole area. Kiedy one skończyły to robić, when they had finished this, z jednego z tych urządzeń wyłoniła się mała metalowa karta. From out of one of the devices there emerged a small metal card. I jeden robot wręczył tę kartę małemu człowieczkowi. That one of the robots presented to the little man. Bez słowa pochwycili Pancho i małego człowieka i zabrali ich gdzieś z wielką szybkością. Without a word, they grabbed Pancho and the little man and whisked them away at top speed. Zanim się spostrzegł, before he knew it, Pancho został zamknięty w ogromnej kuli z tym małym człowieczkiem i z bardzo poważnie wyglądającym robotem ubranym w czarną togę. Pancho was locked up inside a large sphere with the little man and a very serious looking robot dressed in a black toga. Zanim zdołał zrozumieć, co się działo, usłyszał robota, który wypowiadał następujące słowa. Before knowing what was going on, he heard the robot say: Śmiało, zaczynaj. Go ahead. Bez wahania mały człowieczek dał mu ogromny cios w głowę. Without hesitation, the little man then gave him a lusty blow to the head. Potem robot wyjął inne urządzenie. After this, the robot took out another device, sprawdził pulsującą głowę Pancha, checked Pancho's throbbing head i w końcu wręczył mu, wydrukował mu małą metalową kartę. And finally issued him with a small metal card.
To było za mocno. Teraz twoja kolej. Too hard. It is your turn now. Nie przekraczaj tego, co jest wytłoczone na tej karcie. Do not exceed what is stamped on the card. Pancho nie miał pojęcia, co się działo. Pancho had no idea what was happening. Rozejrzał się wokół siebie. He looked around him. Przez niewidzialne, przeźroczyste ściany widział dużo innych kul, a każda zawierała w sobie robota ubranego w togę, a obok niego stali ludzie, którzy uderzali i popychali się nawzajem, trzymając w dłoniach małe metalowe karty. Through the transparent walls he could see numerous other spheres, each one containing a robot dressed in a toga, along with people hitting and pushing one another, clutching little metal cards in their hands. Mały człowieczek stojący przed nim spojrzał na Pancha z wielkim strachem. The little man standing before him looked at Pancho with fear. A robot nadal wyczekiwał z boku. And the robot remained expectantly at their side. Możesz go uderzyć. You may hit him. Pamiętaj, nie mocniej niż jest napisane na karcie, kontynuował robot. You may hit him. Remember, no more than on the card, continued the robot. Pancho zawahał się. Pancho was hesitant. Robot w todze niecierpliwie zaczął wyjaśniać. The robot in the toga impatiently explained. To jest właśnie proces idealnej sprawiedliwości. This is a process of perfect justice. Tobie nie wolno się niczym martwić. You must not worry about anything. Obydwoje otrzymacie ten sam ból, który zadaliście drugiej osobie. Both you will receive exactly the same harm that you have dished out. Jeśli jeden z was przekroczy granicę, to dostaniecie kolejną kartę z dokładną wartością wymaganą do tego, aby rachunki zostały wyrównane. If one of you exceeds the limit, you will receive another card with the exact value required for everything to be equalized. Idealna sprawiedliwość? Perfect justice. To brzmiało bardzo ładnie. That sounded very nice. Nikt nie mógł być w gorszym niż ten drugi. No one could come out worse than anyone else. I każdy będzie cierpiał tyle samo, ile zadał cierpienia innym. And everyone would suffer what they had made others suffer. Pancho był zaskoczony. Pancho was surprised. Zdumiewało go, jak bardzo na wysokim poziomie byli mieszkańcy tej planety. At how advanced they were on this planet. Tak bardzo chciał podzielić się tym ze swym kolegą 00, że pobiegł w kierunku drzwi. He was so keen to remark on it to 00 that he ran towards the door. Nie wolno ci wychodzić, powiedział robot, blokując wyjście. You may not leave, said the robot, blocking his way. Ty musisz ukończyć cały proces. You must complete the process. Ty musisz wykorzystać wszystkie punkty na swojej karcie. You must spend the points on your card. Pancho zadumał się. Pancho was pensive. Wcale nie miał ochoty uderzyć tego małego człowieczka jeszcze raz. He had no desire to hit that poor little man any further. Mimo że to było prawdą, że ten mały gostek naprawdę mu przyłożył nieźle. Even though it was true that the little guy had really whacked him one. Już dobrze, w porządku, ja mu wybaczam, w końcu powiedział. It's fine, I forgive him, he said finally. Nie, powtórzył robot. No, repeated the robot. Ty musisz użyć wszystkich punktów na swojej karcie. You must use the points on your card.
To jest właśnie proces idealnej sprawiedliwości. This is a process of perfect justice. Co za nieszczęście. What a pain. Jak to może być niemożliwe komuś wybaczyć? How could it be impossible to forgive someone? Pancho zaczął się czuć poddenerwowany. Zaczął go irytować ten nadęty robot. Pancho began to feel annoyed at this rather snooty robot. Więc wziął tę swoją kartę, so he took his card i przedarł ją na dwie części. Tore it in two. I powiedział, and said, patrz, teraz już nie ma żadnych punktów. Look, now there are no points left. Robot wydawał się załamany. The robot appeared to break down. Zaczął wydawać z siebie jakieś gwiżdżące odgłosy. It started emitting whistling noises. Dużo świateł, lots of lights. Całe jego ciało się podświetliło. All over its body lit up. I stracił kontrolę nad swoimi ruchami. And it lost control of its movements. I kiedy już się wydawało, że on zaraz wybuchnie, just when it appeared that it was going to explode, robot powrócił do stanu normalnego. The robot returned to normal. I powiedział cicho, and quietly said, to się zgadza. It is correct. Teraz możesz wyjść. Now you may leave. Dziękujemy za użycie naszego systemu idealnej sprawiedliwości. Thank you for using the system of perfect justice. Drzwi się otworzyły. The door opened. Ale zanim zdążył się przywitać z zaskoczonym 00, but before he could greet the shocked 00, Pancho musiał usunąć małego człowieczka z siebie samego. Pancho had to remove the little man from himself, który ściskał go z całych sił i dziękował, jak gdyby Pancho uratował mu życie. Who was embracing him and thanking him as though Pancho had saved his life.
Opuszczając tamtą kulę, on leaving the sphere, Pancho zaczął rozumieć. Pancho began to understand. Wszędzie wokoło, all around, on mógł zobaczyć użytkowników systemu idealnej sprawiedliwości. All around he could see perfect justice system users, którzy leżeli na rozkładanych łóżkach i wyglądali na zmęczonych i wyczerpanych. Laying on camp beds and looking tired and exhausted. 00 wyjaśnił, że głównym problemem z systemem idealnej sprawiedliwości 00 explained that the main problem with the perfect justice system było to, was that, że było prawie niewykonalne zadanie komuś takiej samej ilości bólu, jaką się otrzymało od tej drugiej osoby. It was almost impossible to give out the exactly correct amount of harm. Wymierzanie sprawiedliwości i wymiany ciosów trwały całymi dniami. The judgments and exchanges of blows would end up going for days and days. Każdy się bał, że skończy właśnie w takim procesie idealnej sprawiedliwości. So scared was everyone of ending up in the judgment process, że wielu ludzi zaczęło żyć w wielkim odosobnieniu. That many people lived isolated lives. Żyli w małych szklanych kulach, inside small glass spheres. Zupełnie tak jak ten mały człowieczek, na którego upadł Pancho. Just like the little man Pancho had fallen on. Kilka dni później Pancho powrócił do domu. A few days later Pancho returned home. Ale jego imię nigdy nie zostało zapomniane na tamtej planecie. But his name was never forgotten on that planet. Wcześniej nikt nigdy nikomu niczego nie wybaczył. Previously, no one had forgiven anyone anything. Ale dzięki niemu, but thanks to him, oni odkryli, że przebaczenie jest konieczną częścią sprawiedliwości. That forgiveness is a necessary part of justice.
Bye!